Radiosud.pl. Największy portal informacyjny regionu.
W kępińskim szpitalu oficjalnie przekazano do użytku nową karetkę. W uroczystości uczestniczyli przedstawiciele władz powiatowych i gminnych, parlamentarzyści oraz zaproszeni goście. Koszt nowego samochodu to ponad 500 000 złotych. Zakup karetki typu P dla potrzeb usług medycznych świadczonych przez Samodzielny Publiczny Zakład Opieki Zdrowotnej w Kępnie to następstwo podpisanej 13 grudnia 2019 roku umowy przyznającej powiatowi kępińskiemu dofinansowanie z rezerwy ogólnej budżetu państwa. Nowa karetka to strategiczna i niezbędna dla mieszkańców regionu inwestycja, biorąc pod uwagę stan techniczny i wysoki stopień zużycia taboru samochodowego będącego w posiadaniu kępińskiego szpitala. Pozyskane dofinansowanie stanowi 80% kosztu zakupu karetki. Posiada niezbędne wyposażenie medyczne zgodnie z obowiązującą w Polsce normą pojazdy mechaniczne i ich wyposażenie, ambulanse drogowe. Nowa karetka zgodnie z przeprowadzonym przez powiat kępiński postępowaniem przetargowym kosztowała 538 909 zł. W ramach tej kwoty 80%, to jest 431 127 zł, stanowi dotacja celowa pozyskana przez powiat kępiński ze środków rezerwy celowej budżetu państwa. Pozostałą część 20%, 107 781 zł wyłożyły ze swoich budżetów samorządy lokalne. Nowa karetka włączona zostanie do systemu Państwowego Ratownictwa Medycznego, w którym w przypadku SPZOZ w Kępnie ujęte są łącznie dwa ambulanse sanitarne.
Jak patrzymy na to, co jest w środku, zastanawiamy się, co tyle kosztuje. Ale to kosztuje to bezpieczeństwo i ta świadomość, że udzielana pomoc jest zawsze na wysokim poziomie.
Poświęcenia nowej karetki dokonał proboszcz parafii świętego Marcina w Kępnie ksiądz Jerzy Palpuchowski.